W tym miejscu zaczęła się moja przygoda z Karpatami i w tym miejscu się zakochałem. Właściwie jest to miejsce kultowe. Magurski Park Narodowy. Jesteśmy na szlaku turystycznym, który prowadzi przez najdzikszy zakątek Beskidu Niskiego. Niestety wkrótce z tego dzikiego zakątku Beskidu Niskiego nic być może nie będzie, bo Starostwo Powiatowe w Jaśle planuje przebudowę tej drogi i udostępnienie jej dla ruchu samochodowego, co spowoduje znaczące szkody nie tylko dla przyrody, ale również dla osób takich jak ja, które chętnie spędzają czas na wolnym powietrzu, jeżdżąc na rowerze bądź spacerując pieszo.
Od ponad 30, od 35 lat mieszkam w Beskidzie Niskim. Pamiętam czasy, kiedy nie było jeszcze Magurskiego Parku Narodowego, a droga z Kępnej do Grabia, ta, która przebiega w tej chwili przez teren parku, była jedyną drogą, jeździły nią autobusy. Później zbudowano drogę o 3 km ledwie dłuższą przez Kotań, która jest wygodną, w miarę nową, szeroką szosą prowadzącą do Grabia i dalej na Słowację. Natomiast tamta droga została zamknięta, przestała być uczęszczana, zarastała trawą, powstał Park Narodowy i stworzone zostały naturalne warunki do ochrony przyrody, najskuteczniejsze, jakie mogły być, bez ruchu kołowego.
Dlaczego jak jakimś potężnym wysiłkiem buduje się te parki narodowe, stwarza się tą strukturę i ktoś potem to rozpierdala po prostu. Prowadząc asfaltówę środkiem, kurwa, przemarszy szlaków zwierząt najdzikszych, najwspanialszych, najpiękniejszych. Żeby przejechać rysie na przykład. Ja tego nie rozumiem. Jest to tak absurdalna decyzja. Ja tu mieszkam 30 parę lat w Beskidzie Niskim i podobno ta droga, ta dłuższa o 3 kilometry jest zagrożona gdzieś tam w Kotani powodzią. Do cholery, ja tam nie widziałem nigdy powodzi po prostu. Nie rozumiem. To jest absurdalne, to jest wrogie wobec tego kraju, wrogie wobec tego narodu.
Niestety, tak jak planuje Starostwo Powiatowe w Jaśle, chcę tędy właśnie puścić ruch samochodowy, chcę tę drogę wyasfaltować i chcę zagłuszyć tego derkacza, który jest obok mnie. Chcę tak naprawdę to miejsce zniszczyć, bo zniszczy się w ten sposób walory krajobrazowe, zniszczy się bezpieczny korytarz, w którym migrują zwierzęta, bo teraz te zwierzęta póki co mogą tędy przechodzić, czy też wilki, czy inne rzadkie gatunki, w tym ryś.
Pomysł Starostwa Powiatowego w Jaśle, żeby za gigantyczne pieniądze odnowić tą drogę, wyasfaltować, oczyścić pobocza, wyciąć kilkadziesiąt drzew, po to tylko, żeby powstała równoległa droga prowadząca w to samo miejsce i ledwie o 3 kilometry Krótsza. Droga, która absolutnie zmieni charakter Doliny Ciechani i w ogóle tych terenów parkowych, przez które będzie przebiegać. No, uważam za pomysł skandaliczny, marnotrawny i budzący mój najgorętszy, najgłębszy sprzeciw, całkowicie racjonalny sprzeciw, bo będzie to nieuzasadniona także finansowo decyzja, nie mówiąc już o tym nadrzędnym celu, jakiemu powinien służyć i służy Park Narodowy, czyli ochrona zwierząt, ochrona ptaków, ochrona płazów, ochrona wreszcie przyrody. Monika Schneiderman.
Ja również apeluję i chcę, żeby te słowa usłyszał Jarosław Kaczyński, bo nic mnie z nim nie łączy, ale on ocalił ostatnio, zdaje się, 130 dzikich krów. To niech on ocali jeszcze parę par rysia, parę watach wilków. Bardzo, panie Jarosławie, poproszę o współpracę w tym względzie. To mówiłem ja, Andrzej Stasiuk.
Wszystko wskazuje na to, że plany, które ma starostwo, doprowadzą do degradacji tego miejsca, do degradacji jego walorów przyrodniczych i dlatego powinniśmy stanąć w jego obronie. Powinniśmy powiedzieć tak dla drogi, która będzie otwarta dla ludzi i dla przyrody. Dla ludzi, którzy pieszo i rowerem chcą poznawać Magurski Park Narodowy, chcą poznawać najdzikszy zakątek Beskidu Niskiego. Ja jadę dalej, bo to przepiękne miejsce, które naprawdę magnetyzuje i hipnotyzuje. Zapraszam Was bardzo i pamiętajcie, podpiszcie petycję.